Największymi obawami kupujących samochody używane jest to, jak one będą się zachowywały w trakcie użytkowania, czyli czy to będą samochody, które się będą psuły, które będą bezawaryjnie jeździły, czy będą to po prostu samochody, które co, co chwilę będą stały na warsztacie. Niestety tutaj coraz gorzej jest przy nowoczesnej motoryzacji, która ze względów również ekologicznych jest coraz bardziej na, naćkana elektroniką i te samochody no, nie są tak trwałe jak te starsze. Kolejne obawy to są o historię pojazdu, czy one były wcześniej uszkodzone, czy miały regularnie serwisowane w warsztatach naprawczych, czy były w A S O serwisowane, czy gdzie indziej. I tu też są to często zadawane dla nas, dla handlujących używanymi samochodami pytania. Jeżeli chodzi o fakty i mity, to tutaj dużo osób uważa, że samochody, które miały jakąkolwiek kolizję czy coś, to są samochody, które należy skreślić. Ja uważam, że nie, bo samochody w większości, no samochody nie poruszają się w próżni i większość samochodów, które są na rynku, miały mniejsze czy większe naprawy lakiernicze, mogły być zarysowane. Nawet wredny sąsiad może nam podrapać samochód i później w raporcie możemy zobaczyć, że samochód był naprawiany. Jeżeli skreślimy go od razu, no to bardzo dobry samochód można skreślić, tak? Dużym problemem też dla nas pod kątem właśnie raportów szkodowości jest to, jak klient postrzega szkodę po koszcie naprawy przekazanym w raporcie. Często jest to nieadekwatne, czyli malutkie uszkodzenie w samochodzie może być wycenione bardzo wysoko i być to może być to zapisane jako szkoda całkowita. Nabywcom dużo łatwiej jest zaakceptować naprawę samochodu, jeżeli widzą przed zdjęcia samochodu przed naprawą. Ja widzę to ze swojego doświadczenia. My sprzedajemy samochody poleasingowe, gdzie mamy pełną historię tych samochodów i mamy zdjęcia również przed naprawą. Mamy raport po naprawie, gdzie są oznaczone elementy, które były powtórnie lakierowane, ale mamy zdjęcia i jak pokazuję klientowi taki raport, gdzie pokazuję mu konkretne uszkodzenia i on widzi, że na przykład cała strona jest polakierowana tylko dlatego, że ktoś podrapał ją gwoździem, albo była zarysowana, ale została naprawiona w serwisie, wymienione zostały elementy uszkodzone na nowe, to jest w stanie to zaakceptować i kupić taki samochód równie tak chętnie jak samochód, który nie był wcześniej naprawiany, bo wiadomo, że ten, który jakieś szkody miał, był naprawiany, jest troszeczkę tańszy niż ten, który był samochodem nigdy nie naprawianym. Jeżeli chodzi o transparentność transakcji i sprzedaży używanych samochodów, niezbędne są do tego chociażby takie raporty, jak robi AutoDNA czy inne firmy. Natomiast jeden warunek, te raporty muszą być w stu procentach rzetelne, w stu procentach realne, muszą posiadać dane w swoim, w swoim zawartości. Niestety nie do końca tak jest i y, często spotykamy się z raportami, które mają błędy. Spotykamy się również z raportami, które w sposób nieczytelny dla klienta przekazują dane, czyli na przykład wysokość szkody jest nie, nieczytelnie pokazana, jest podany przebieg sugerowany lub przebieg szacowany, co wprowadza klientów w błąd. I oni niestety podejmują nie, nieracjonalne decyzje, ponieważ no, nie, nie rozumieją tych raportów.